Czy środki europejskie mogą być dostosowane pod wymiar Twoich potrzeb? Zapraszamy na kolejny odcinek audycji Unia to się opłaca, w którym powiemy, jak dzięki takim programom jak Europejski Fundusz Społeczny Plus, niezależnie od wieku możesz otworzyć firmę, zmienić branżę lub podnieść swoje kwalifikacje. O środkach unijnych służących poprawie umiejętności i kompetencji zawodowych porozmawiamy natomiast z Marcinem Fuchsem, dyrektorem Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego. Na zmieniającym się rynku pracy trzeba być jak dobry stolarz, mierzyć, ciąć i dopasowywać umiejętności do rzeczywistości. Europejski Fundusz Społeczny Plus wspiera dorosłych, którzy chcą się przebranżowić, podnieść swoje kwalifikacje lub zdobyć nowe. Z unijnego programu można skorzystać m.in. w powiatowych czy wojewódzkich urzędach pracy, w których czeka na nas oferta dopasowana na wymiar.
Jest to projekt, który skierowany jest do różnych grup osób, zarówno do 30 roku życia, jak i powyżej 30 roku życia. I tutaj mamy zaplanowane do realizacji takie formy wsparcia jak staże, szkolenia indywidualne, jednorazowe środki na otwarcie działalności gospodarczej dla osób bezrobotnych, środki na doposażenie lub wyposażenie stanowiska pracy dla osoby bezrobotnej, prace interwencyjne i bony na zasiedlenie.
Z wiórów pomysłów i planów Grzegorz Borzym zbudował swoją firmę meblarską. Dzięki wsparciu z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus mógł zakupić sprzęt i urządzić własny zakład stolarski. Teraz tworzy meble na wymiar, tak jak wcześniej skrojono na miarę jego potrzeby zawodowe. To przykład, że wiek czy wcześniejsze doświadczenie nie są przeszkodą, by zacząć od nowa. Wystarczy dobre wsparcie i odrobina determinacji.
Na pewno pomogło mi to nabrać pewności siebie w zakupie narzędzi niezbędnych, dobrej jakości narzędzi, wkrętarki, maszyny do wiercenia mebli, do wiercenia półproduktów do wykonania mebli, piły, pilarki, wyrzynarki, strugarki, także wszystko, co niezbędne do montażu u klienta, odkurzacze. Na pewno to ułatwia mi pracę, jeżeli to jest sprzęt, maszyny gatunkowo dobre, ale też i klient widzi to, jeżeli pracownik przyjeżdża i montuje śrubokrętem i jednym młotkiem gumowym meble kuchenne, to raczej takiego Sam osobiście nie poleciłbym.
Unijne wsparcie działa konkretnie i skutecznie. Jakie są tego efekty? Tysiące osób z nowym zawodem, własnym biznesem i pewniejszą przyszłością.
W przypadku dotacji, czyli tak zwanego jednorazowych środków, które udzielane są na otwarcie działalności gospodarczej, to jest bardzo wysoka efektywność zatrudnieniowa, bo co roku wynosi ona powyżej 97%. Zgodnie z ustawą jest to kwota do sześciokrotności przeciętnego wynagrodzenia. W tej chwili przeciętne wynagrodzenie wynosi 8477 zł i 21 groszy dokładnie. U nas cieszy się ta forma bardzo dużym zainteresowaniem.
Nie jest to tak do końca łatwe, ale panie w urzędzie są bardzo pomocne i myślę, że każdemu pomogą i każdy może z tego skorzystać, aby tylko wyraził taką chęć.
Nie tylko meble da się wykonać pod konkretny projekt. Programy unijne również oferują wsparcie zawodowe dostosowane do naszych potrzeb. Europejski Fundusz Społeczny Plus inwestuje w ludzi, którzy chcą się rozwijać, niezależnie od tego, czy są na początku kariery, czy po kilkunastu latach chcą zmienić swoją ścieżkę zawodową. Jak widać, przykłady takich historii piszą się każdego dnia, nie tylko na papierze, ale i na drewnie.
Łukasz Nosarzewski, witam w audycji Unia to się opłaca. W dzisiejszym odcinku porozmawiam z panem Marcinem Fuchsem, dyrektorem Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Pomorskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie dyrektorze, czy ja muszę być osobą bezrobotną, żeby skorzystać ze środków, które podniosą mi kwalifikacje zawodowe?
To zależy. W województwie pomorskim, zresztą jak i w innych regionach, są różne ścieżki, gdzie można otrzymać unijne wsparcie na podnoszenie swoich kwalifikacji, na różnego rodzaju kursy i szkolenia. Jeżeli jesteśmy osobą bezrobotną, udajemy się do Powiatowego Urzędu Pracy, gdzie można otrzymać takie wsparcie. Natomiast druga ścieżka, jeżeli pan redaktor chciałby rozwinąć się, wybrać jakąś inną branżę, w której chciałby się spełniać, to może skorzystać ze środków w ramach Funduszy Europejskich dla Pomorza na kształcenie ustawiczne, gdzie z własnej inicjatywy pan wybiera, co chciałby robić i wtedy, jeżeli się uda, to może korzystać i rozwijać swoje pasje.
A czy są jakieś ograniczenia wiekowe, jeśli chodzi o osoby, które chciałyby skorzystać z tych środków?
Mówimy tutaj o pewnych preferencjach, to są osoby między 18 a 30 rokiem życia i osoby powyżej 55 roku życia. Ważne jest też, żeby wiedziały, co chcą zrobić i miały silną wolę ukończenia kursów, szkoleń, na które się zdecydują.
A czy to jest tak, że ja sobie wybieram ten rodzaj szkolenia, czy może mnie również wysłać pracodawca?
Jeżeli mówimy o tych środkach, które dotyczą kształcenia ustawicznego, to jest indywidualna decyzja każdego, kto chce podjąć kursy szkolenia. Tu nie pracodawca zgłasza, a pan redaktor sam lub osoba, która ma taką potrzebę. Na terenie województwa nasz region został podzielony na 4 subregiony. W tych 4 subregionach wybrano operatorów, którzy mają świadczyć usługi związane z kształceniem ustawicznym. I teraz ścieżka nie jest skomplikowana, ale trzeba ją przejść, żeby móc skorzystać z tych środków. Więc musimy znaleźć w swoim subregionie operatora, zobaczyć, kiedy ogłasza on nabory i wtedy udajemy się do niego, składamy aplikację. Ona oczywiście jest sprawdzana, weryfikowana. Zasady, które przyjęto w województwie pomorskim, to maksymalne wsparcie dla jednej osoby to 10 tysięcy złotych, 95% dofinansowania, 5% trzeba wyłożyć, czyli jeżeli wybierzemy maksymalną tą wersję, no to 500 złotych za to, żeby otrzymać 9,5 tysiąca na wsparcie szkoleniowe, ale płacimy za sukces, tak? Czyli najpierw musiałby pan wyłożyć swoje środki.
Panie dyrektorze, dzisiaj jestem dziennikarzem, ale załóżmy, że jutro chciałbym zostać na przykład spawaczem. Czy Unia Europejska pomoże mi w tej totalnej tak naprawdę zmianie ścieżki zawodowej?
Tak jak mówiłem, jeżeli jest to z pana inicjatywy, to tak, trzeba znaleźć operatora, udać się do niego i ważne, żeby zanim złożymy, zerknąć na stronę internetową bazy usług rozwojowych. To jest miejsce, gdzie różnego rodzaju szkolenia są rozpisane. Jeżeli znajdzie pan szkolenie, które panu odpowiada, to dla operatora będzie już łatwiej później pomóc w sformalizowaniu wszystkich czynności. Niezależnie od tego, jeżeli chciałby pan podjąć, a nie znajduje takiego szkolenia, to udaje się pan do operatora, tam jest doradca, który powinien pomóc i jeżeli do systemu zgłosi się ktoś, kto zaoferuje później tego typu formę wsparcia i pan ją zakończył, to możemy mówić o sukcesie, ale oczywiście musi się znaleźć ktoś, kto tą wybraną ścieżkę zechce panu zaoferować. To są różnego rodzaju wsparcia. To nie tylko spawalnictwo, ale też na przykład kursy językowe czy innego rodzaju działania, prawo jazdy pozwalające ze zwykłej kategorii wejść na przykład na ciężarówki czy jakiś sprzęt specjalistyczny. Baza usług rozwojowych jest dosyć szeroka, więc zachęcam do zerknięcia i sprawdzenia.
Chciałem poruszyć jeszcze kwestię młodych. Co z nimi, gdy po studiach zaraz nie odnajdą się na rynku pracy?
Tak jak mówiłem, od 18 roku życia te osoby mogą się zgłosić i próbować skorzystać ze środków w ramach tego wsparcia, kształcenia ustawicznego, ale także jeżeli jest osobą bezrobotną, to może korzystać z wsparcia w ramach powiatowych urzędów pracy. Tam pojawiają się zarówno oferty szkoleń, ale także staże u pracodawców. Staż jest ciekawą formą, bo można wyrobić sobie spojrzenie, czy ta praca pasowałaby mi, czy jednak nie do końca ta branża jest tym, co sobie gdzieś wymyśliłem, wymarzyłem i chciałbym poszukać czegoś innego.
Na koniec, panie dyrektorze, chciałem zapytać osoby zainteresowane takimi szkoleniami, gdzie mogą pozyskać na ten temat informacje i w ogóle od kogo taką informację mogą uzyskać odnośnie Europejskiego Funduszu Społecznego?
Europejski Fundusz Społeczny to nie tylko kształcenie ustawiczne, to różnego rodzaju działania. W każdym województwie jest szeroki wachlarz. Każdy region ma też różnego rodzaju swoje priorytety. U nas w województwie pomorskim oczywiście mogą skorzystać z informacji, które zawarte są w sieci, więc zachęcamy do odwiedzenia stron internetowych. Można zapisać się do naszego newslettera, który na bieżąco informuje, czy to o konkursach, czy o różnego rodzaju wsparciu, które się pojawia, ale także indywidualnie zachęcamy do wizyty czy to w wojewódzkim, czy w powiatowych urzędach pracy. Tu mówimy o osobach bezrobotnych, gdzie ta oferta się pojawia. Jeżeli chodzi natomiast o kształcenie ustawiczne, to o którym mówiliśmy, gdzie pan redaktor sam ze swojej własnej, nieprzymuszonej woli, nieskierowany przez nikogo, chce zmienić swoje plany, 4 operatorów subregionalnych. Znajdą Państwo informacje i na naszej stronie, i w wyszukiwarce, jeżeli będą tego szukać. Niezależnie od tego mamy i w każdym urzędzie funkcjonuje punkt informacji funduszy europejskich. W siedzibie głównej, jeżeli ktoś się pojawi, wyślę maila lub skontaktuje się telefonicznie. Profesjonalne kadry, moje koleżanki i koledzy udzielą pełnej i wyczerpującej informacji i nie tylko takiej dotyczącej funduszy europejskich dla Pomorza, ale też programów krajowych czy międzynarodowych, bo są różne możliwości i sugerowałbym właśnie też tą formę kontaktu.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
W latach 2014-2020 Polska otrzymała 13 miliardów 200 milionów euro z Europejskiego Funduszu Społecznego na projekty związane z edukacją, szkoleniami zawodowymi i integracją społeczną. Dzięki tym środkom możliwe było finansowanie wielu inicjatyw mających na celu redukcję bezrobocia, podnoszenie kwalifikacji zawodowych oraz promowanie włączenia społecznego. Od 2021 roku działania te kontynuuje Europejski Fundusz Społeczny Plus. W nowej perspektywie finansowej Polska otrzymała na ten cel prawie 16 miliardów 200 milionów euro.
Oficjalna strona Europejskiego Funduszu Społecznego Plus to prawdziwy przewodnik oferujący wszystko, co potrzebne, od podstawowych informacji o funduszu przez narzędzia i dokumenty po konkretne wsparcie dla beneficjentów i aktualne newsy. Przedstawiono tam możliwości wsparcia dla osób, organizacji i instytucji realizujących projekty w obszarach zatrudnienia, edukacji i integracji społecznej. Europejski Fundusz Społeczny jest najstarszym funduszem Unii Europejskiej. To jest fakt. Europejski Fundusz Społeczny powstał w 1957 roku, co czyni go najstarszym z funduszy strukturalnych Unii Europejskiej. Utworzono go, by redukować różnice w zamożności i jakości życia we wszystkich państwach członkowskich i regionach Unii Europejskiej. W ciągu ostatnich 20 lat wartość wsparcia Europejskiego Funduszu Społecznego w Polsce przekroczyła 128,5 miliarda złotych. Skorzystało z niego ponad 21,5 miliona osób. To więcej niż co druga osoba zamieszkująca w naszym kraju.